W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie ustawienia Kamiego. Kami to pros, który wygrał ponad 700 tysięcy dolarów na różnorodnych turniejach, w tym na FNCS-ach Duo z Setim. Przechodząc do ustawień Kamiego, Kami gra na jasności 90%, trybie renderowania wydajność i wszystkich ustawieniach graficznych na low. Jeśli chodzi o czułość, wynosi ona w osi X i Y 15,5% przy DPI 800, a czułość celowania i lunety wynosi 54%. Dajcie znać koniecznie, czy waszym zdaniem ta czułość też jest za duża i na jakiej czułości gracie. I ostatnie z ważnych, Kami ma włączone zakres ruchu na 75, 90 i 135. Dajmy zastosuj i lecimy. Pierwsze co to sobie ląduję i biorę na szybko skrzynkę, żeby móc w ogóle jakkolwiek się móc z nimi bić. I lecimy, bo z tego co widzę już walczą nade mną. Szybko sobie zimpulsuję. No chłop już zabił z tego co widzę. Dobra, tego nikt nie widział. Podmiana? Bita? Dostał biało? Dead? Swoją drogą jeszcze na poprzednim odcinku macie konkurs, w którym macie do wygrania skina za 1500 fałdolców, więc koniecznie wbijajcie. Ja biorę teraz na szybko meda i lecimy sobie w kolejnych. Jeszcze co do ustawień ruchu, to ustawienia Kamiego są jakieś, jak dla mnie dziwne, bo Kami ma własne ustawienia ruchu, no ja gram na automacie, też się może przyzwyczaiłem. Ale szczerze dziwnie mi się na nich porusza. Z tego co widzę, jeszcze tutaj są jakieś ziomeczki, tamten do mnie strzela. Ta czułość też jest jak dla mnie dziwna trochę. Dobra, ciągutka. O, ale zaraz snajpę wyrwiesz.
O! Ale piękne!
No i mówiłem, że wyrwię snajpę. Dobra, jeszcze tutaj jeszcze jeden ziomeczek został. Ja sobie chyba na początku pójdę sobie to lutnąć, nie będę się z nim bił. Żeby mieć jakieś matsy i jakieś inne rzeczy. Co jest? Matsów w ogóle prawie nie było. Dobra, mniejsza. No i gdzie on teraz jest? Nie trafiłem? Dobra, dostał 70. Jakąś poduszką dziwnie poleciał. Chłop kampi za rogiem. Ściana? Edit? Dostał? Krak? Dead? Dobra, leżysz. Ale szczerze, ta czułość jest dla mnie za wysoka, totalnie za wysoka. Tutaj macie czułość moją i czułość Kamiego. Tak szczerze, jest trochę duża. Z tego co widzę, przede mną się biją, tam jeszcze jakiś ziomeczek na third party jest. Nie trafiłem? No co jest, no? Biało? Podmiana? Dobra, ty leżysz. Tutaj jakiś kurczak chodzi. Dobra, przeładuję sobie tą snajpę i z tego co widzę jakoś nie ogarniają za bardzo. Jeden leży, drugi leży, a drugi to był bot swoją drogą. Dobra, lecimy dalej. Oho, tutaj jakiś jedzie.
Oczywiście, że nic nie przejdzie. Krak? No jaki teraz masz plan? Powiedz mi. Dobra, tutaj wysiadka, zabuduję go. Na tych ustawieniach Kamiego ciężko jest czasami trafić, no ale bywa, bywa. No jeszcze mam skara nieprzeładowanego, no. No i co ty w ogóle robisz w swoim życiu? Powiedz mi.
Na ogródku głównie swoim pracowałem, książki czytałem, <clears throat> zaległości tak w lekturach nadrabiałem, takie tam.
Dobra, lecimy sobie, bo tam przede mną jakieś ziomeczki się biją z tego co widzę. A bardziej chyba chłop z botem się bije. Nie trafiłem. Dead? Dobra, ty leżysz. A tutaj jeszcze jakieś kroki są, to już nie wierzę, że jest jakiś bot. Skakuję. Krak? Chodź tutaj, no. Dobra, dead. O, jeszcze snajper jakiś tutaj jest, ciekawe, ciekawe. No przeskoczysz tu, no. Dobra, na szybko się chowam. Pota. Dobra, jestem wyleczony, więc można wjeżdżać już od nowa w niego. Jednak nie można, bo to jest snajper. Nie mogę, no. Jak tak można grać? Jeszcze Kami ma inaczej sprint ustawiony trochę ode mnie. Ja muszę trzymać fizycznie tego shifta, a normalnie u siebie to naciskam i jest cały czas, więc to jeszcze jest na minus. Ale mniejsza. Jakoś uciekłem. Biorę na szybko bandaże i idę się leczyć. Chłop z tego co widzę tutaj kampi. Jak to nie trafiło?
Nie wiem, choć się domyślam.
No i chłop teraz będzie tutaj kampił, no. Po tych budowlach. Jeszcze to nic nie jest moje tutaj. No pokaż rzecz rękę, no. Jeszcze trzeci jakiś dojeżdża. Cofnę sobie po prostu stąd i tyle. Dobra, wyszedłem sobie do góry. Z tego co widzę, skończyli się bić. Nie trafiłem? No dziwnie się buduje, muszę przyznać. Ty, ale to jest moja ściana, ej. No nie trafiłem. Dostał? Tylko ja też mam teraz white, no. Jeszcze snajper jakiś dojeżdża znowu. Pota? Med? No i można wracać od nowa się bić, no ale ten snajper, no to on niemożliwy jest tak szczerze, no. Nie chcę też wyjść, bo zaraz mi da jakiegoś headshot snajpa i tyle z tego będzie. Dobra, jakoś sobie spróbuję zretake'ować nad niego, tylko nie wiem za bardzo jak, bo ja też nie trafiam na tych ustawieniach, na tej czułości. Dobra, mam hagiek. Edit. Dead! Uuu! Dobra, poszczęściło mi się trochę z tym trafieniem teraz, no ale na szczęście czasami się musi poszczęścić, no. Z tego co widzę, chłop nie ma w ogóle Griffina, więc to na minus, a tam ktoś trolką ucieka, więc nim się musimy teraz zająć.
No i chodź tutaj, co uciekasz? Biało? Dead? Dobra, ty leżysz. Co tutaj miałeś? Na pewno nie miałeś Gryfina, więc szkoda. No cóż, jeszcze tam się wyspa respi, więc w nią sobie polecimy. Przede mną w tym krzaku siedzi typ i tak szczerze nie chcę wychylać, bo pewnie ma snajpa. Jakby mi dał headshot snajpy, to by było nieciekawie. Nawet z tego, co widzicie, strzela do mnie. Nad nami jest jeszcze medalionista z dwoma medalionami. Nawet leci w nas. Na chwilę się oddalę. Jeszcze dobrze, że mnie to nie zabiło, bo czasami te grapplery się bugują i nie działają, więc w zasadzie dobrze. No szybko sobie skoczę w tego rifta i ich po prostu dojadę, no. Fajnie było, jakby się zaczęli bić i bym wjechał na third party, ale z tego, co widzę, coś to im nie idzie, no. Gdzie oni są? Jeden jest w krzaku, a w drugi jest w moich boksach. Dobra, na szybko sobie w niego wjadę. Edit? Tu go zboksuję, Scar? Dead? I ty miałeś dwa medaliony. Nie wierzę, no. Jeszcze tamten strzela, dał mi snajpę, no. A na szczęście nie headshota. No szybko sobie wyjdę. No co ty robisz w ogóle? Dobra, na szybko sobie posiedzę, te medaliony mnie bardzo szybko leczą, bo nie wiem, ile ja mam, 3 czy 4. Więc na spokojnie teraz. Wyjdę sobie. Dostał za 20. Dobra, wykrankuję się od niego, ale to nie jest tak łatwe, jak się wydaje na tych ustawieniach. Dostał za 40, on mi dał za 100 oczywiście. Dobra, na chillu. Biorę na szybko aptekę. On mnie już kolapsuje z tego, co widzę. Krak? Dobra, i teraz co by tutaj zrobić? Na pewno sobie wezmę pizzę, żeby mieć full, żeby mnie nie zone-shotował. Dostał za 50. Box? Dobra, teraz na spokojnie. Pizza. I teraz mogę dopiero otworzyć. Right pick, 27. Dead! Dobra, leżysz. No i co? Goniłeś mnie od farmy, no. Jedyne, co teraz możesz zrobić, to jest jedna rzecz. Strefa wypadła na góry, ale z tego, co widzę, jeszcze tu jakiś ziomeczek sobie chodzi. Więc ja na szybko wysiadam i go dojadę jeszcze w międzyczasie. Dostał za 29. O, kolega pogubiony trochę jest z tego, co widzę. Dobra, ty leżysz. Powiedz mi, co ty tutaj miałeś? Nic ciekawego. Dobra. Idę sobie po prostu szukać jeszcze tamtych kolejnych, ale w tych górach to może być ciężko ich znaleźć, tak szczerze. Tak sobie jeżdżę. I z tego, co widzę, przede mną jest jakiś ziomeczek. Spróbuję go zrobić w stylu Kamiego, no ale na tych ustawieniach to jest ciężkie. O, już mi nie wyszło, no. Jeszcze nie trafiłem.
Dobra, crack, dead. Dobra, ty leżysz. I teraz gdzie jest ostatnia osoba? Czy to jest jakiś chłop, czy to jest bot? Ciężko stwierdzić, na pewno nie chcę dostać headshot snajpy, co by tokolwiek nie było. Więc sobie na razie pojeżdżę tym samochodem. No i zobaczymy po prostu. Dobra, już nie dostanę headshot snajpy z tego, co widzę, wygrałem. Tylko co się z tym chłopem stało w ogóle? To już jest mniej istotne w zasadzie. Ważne, że wygrałem. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Podsumowując jeszcze ustawienia Kamiego, jak dla mnie jedno ustawienie powinno być inne, a mianowicie już wam pokazuję, czułość powinna być inna, powinna być mniejsza, bo jak dla mnie się nie da na niej trafić. No ale dajcie koniecznie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. A jeśli ci się podobało, zostaw proszę suba, daj znać, jaki pro player kolejny. Do następnego, cześć!